W Zamku Książąt Pomorskich w Słupsku ponownie można oglądać wszystkie wystawy stałe. Po kilku miesiącach remontu oddane zostało dla zwiedzających pierwsze piętro zamku z wystawą Sztuka dawna Pomorza od czternastego do osiemnastego wieku. Ta część muzeum nieczynna była od maja, bowiem trwały tam prace remontowe. W ciągu czterech miesięcy ekipy odświeżyły wszystkie pomieszczenia na tej kondygnacji. Odmalowały ściany, wymieniły częściowo oświetlenie, odnowiły również podłogę.
Wystawa nie jest zmieniona, ale zostały zmienione na wystawie podpisy, są polsko-niemieckie i podpisy zostały uzupełnione, są szersze, prawda? Więcej można się dowiedzieć o danym obiekcie, eksponacie.
Same eksponaty kilka ostatnich miesięcy spędziły w muzealnych pracowniach konserwatorskich. One również zostały zabezpieczone i odświeżone. Konserwacja objęła zarówno meble, jak i inne obiekty drewniane i eksponaty metalowe, głównie wykonane z cyny, ceramiczne oraz gobeliny.